Mam nadzieję, że udało się Państwu odpocząć w te święta, chociaż pogoda nie zachęcała do zbyt długich spacerów. W ciągu tych najbliższych dni na szczęście będziemy mieli okazję to nadrobić. Dagmara Moranowska, dobry wieczór. Ta nadchodząca noc w całym kraju niestety jeszcze z przewagą chmur, z opadami deszczu i deszczu ze śniegiem. Najintensywniej popada na południu, a także w części północno-wschodniej kraju. Natomiast w drugiej części nocy te opady zaczną stopniowo zanikać. Na termometrach w nocy od dwóch do czterech stopni na przeważającym obszarze. Nieco chłodniej będzie wysoko w górach, w Zakopanem do minus dwóch stopni. Jutro w całym kraju już zdecydowanie przyjemniejsza i bardziej słoneczna aura. Tak jak Państwo widzą, przez cały dzień towarzyszyć nam będzie sporo słońca. Tylko na moment będzie chowało się za chmurami i nigdzie już nie prognozujemy opadów. Na termometrach od trzech do pięciu stopni na przeważającym obszarze. Nieco cieplej będzie na południu, tutaj od pięciu do sześciu stopni, natomiast w Zakopanem cały czas chłodno, tutaj około zera. Spójrzmy teraz na mapy dla naszego województwa. Noc na Kujawach i na Pomorzu także jeszcze z przewagą chmur i z opadami deszczu, natomiast także w naszym regionie w nocy te opady zaczną powoli zanikać. Na termometrach około czterech stopni, ale uczucie chłodu będzie potęgować jeszcze silny, momentami nawet porywisty wiatr. Jutro pogoda w naszym regionie już zdecydowanie bardziej optymistyczna, słoneczna. Będzie nastrajać się na spacery na termometrach około czterech stopni, chociaż ta odczuwalna temperatura może być nieco niższa przez silniejszy wiatr. Natomiast jutro wzrost ciśnienia na barometrach tysiąc czternaście hektopaskali. A ja życzę Państwu spokojnego, jeszcze świątecznego, udanego wieczoru. Do zobaczenia.